A, ściga nas! To Shin Sonic straszny!
Dawaj,
Oj,
Jak on za
szybciej, gazu
szybko, gazu,
nami biegnie!
dechy.
Chce nas dopaść!
gazu!
Szybko uciekamy w nogi, jedziemy, rura do przodu!
Dawaj szybciej tym autem. Ile to ma koni?
Dokąd, dokąd, dokąd? Gdzie skręcamy?
Dawaj, uważaj!
Skręcamy gdzie? W prawo?
Jedź do mnie, jedź do mnie, mam pomysł,
Do ciebie,
To
jedź do mnie!
okej.
dawaj szybko, skręcaj w prawo.
Dobra, jedziemy, jedziemy do domu Sebka, walimy się w garaż.
Bokiem, bokiem.
Dobra, dobra, skręcamy, jedziemy i wysiadajcie!
Ale nie w lampę! Nie w ścianę, no co ty, jak ty jedziesz?
Wow!
Ale walniecie teraz szybko, zamykamy, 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 biegnie też, tam jest.
Zamykaj, zamykaj ten garaż!
Dobra, zamknąłem, okej. To straszny Sonic, który nas ścigał, właśnie to on prawie nas złapał w poprzednim filmie, stał obok nas dosłownie, ale szybko weszliśmy do auta
Daliśmy radę uciec.
Ja się cały spociłem ze stresu.
i mam nadzieję, że uciekliśmy mu, ale co to było, jak on wygląda, jakie on ma zęby, poczwórne dosłownie, nie?
No.
To była, wiesz co, to była tragedia go widzieć.
Jak on wygląda. On tam jest. On tam jest, niestety wszedł do naszej wioski Smilandii, drzwi ma zamknięte są, okej, zamknięte
Ja normalnie pa, on idzie, nie?
Są zamknięte, ja zawsze zamykam.
są. On tam jest, patrzcie jak biegnie. Świr normalnie. <laughs> On jest mega straszny i dostał się do naszej wioski Smilandii. Jest wśród nas.
Ale on jest szybki, jak on szybko biega.
Bardzo szybko, patrzcie, on dosłownie doganiał, czajcie auto, które jedzie prawie stówą na godzinę, a on tak szybko biegnie, 100 na godzinę? Jak to możliwe, że on tak szybko biegnie? Przecież on nas dopadnie w kilka sekund.
Jest najszybszy jeż na świecie.
Nie możemy wyjść na dwór, patrzcie jak szybko biegnie, jakie ma ręce!
Biegnie, biegnie w tą stronę, nie pokazujcie mu się przez tą szybę, żeby nas nie zauważył. Chodźcie tutaj na dół, muszę wam coś pokazać.
Tak, tutaj. Co, idziemy do ciebie na dół? Dobra.
Słuchajcie, mam
Co pokażesz?
Jaki masz plan?
tutaj taką piwnicę ukrytą, nie? Pod
Co ty tu
Wow, ej, tu możemy się skryć!
kopułą.
wymyśliłeś?
Ulala, <laughs> ej, tu możemy się skryć!
Widziałeś?
No, ej, fajne. To co, kryjemy się tutaj?
Teraz chodźmy tutaj, wejdźmy.
To ja tam pierwszy nie wskakuję.
Na dole są kamery, które rozstawimy normalnie po wiosce i będziemy obserwowali,
Dobra, okej. Idziemy, idziemy. To zamknij to!
Ja to zamknę.
wszystko widzieli.
Dobra, idziemy, okej, to zamykaj w takim razie, a my... Co masz? Kamery? Chcesz go śledzić, Sonika? Ej, to dobry pomysł.
Tak, dokładnie dobrze słyszałeś. Otwórz sobie tą skrzynkę i tu masz 20 kamer i normalnie masz jeszcze kamery do tego, żeby widzieć, co na tych kamerach jest.
Uuu! Ej, fajnie, dobra.
Dobra, zamknięte.
Mamy kamery, dzięki kamerom byśmy mogli go obserwować. I nie wychodząc z domu, mamy monitor.
Dokładnie tak będziemy widzieć każdy jego ruch.
Ej, to byłoby dobre, każdy jego ruch byśmy widzieli.
No i musimy śledzić go.
Niestety on się dostał, a w poprzednich filmach, widzowie, my go spotkaliśmy obok lasu. Niestety dopadł nas i jest wśród nas. Musimy jakoś temu zapobiec, rozwalić go, nie wiem, ale pierwsze go obserwujmy, jak wygląda, jak się zachowuje, co robi, może jakiś słaby jego punkt, cokolwiek.
Musimy te kamery porozstawiać po wiosce.
Dowiedzmy się o nim więcej. Tak, dobra. No to, ale czekaj, nie możemy wyjść na dwór, bo nas zobaczy. To jest bez sensu.
No właśnie, w sumie też prawda.
No właśnie.
Wyślijmy Alka, Alek się poświęci.
Ale nie, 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 nie. Ej, ale ja mam...
Ej, nie możemy tak ryzykować, bo słuchajcie, jak wyjdziemy na zewnątrz, to on nas każdego dopadnie. On jest szybszy od nas, a od ciebie, od ciebie i ode mnie. On jest szybszy.
A myślicie, że damy radę się dostać do mojego domu? Bo ja coś mam.
Do twojego domu? A po co do twojego domu?
No. No ja mam w skrzynce pewne rzeczy, które nam pomogą rozstawić kamery.
Co ty masz w tym domu?
A jakie masz rzeczy?
No to zobaczysz, no to nie też tajemnica, nie?
No powiedz, ale powiedz jakie masz rzeczy, to ale po co mamy iść do twojego domu, no?
Dobra, no to miksturkę niewidzialności mam. Jak ją wypijemy, będziemy niewidzialni i będziemy mogli te kamery rozstawić wtedy.
Co? Masz miksturkę niewidzialności?
Ej, dobra, to jest świetny pomysł. Jakbyśmy poszli, to wtedy dzięki niewidzialności byśmy mogli rozstawić kamery na naszej wiosce.
Zróbmy to.
Ej, to jest dobry pomysł, ale ekipa zawsze dobrze myśli!
Tylko... Ej, a to ja wymyśliłem.
Ekipa SmileSlow Team.
Dobra, teraz kwestia, jak się dostaniemy do Alka domu.
To nie ty. O, mam fajne rzeczy. Dobra, i Musimy dostać się do Alka, ale jeszcze zanim, to widzowie, pamiętajcie o fajnych koszulkach! Nowa kolekcja wleciała, patrzcie! SmileSlow Team, nowe koszulki czekają na was, nowość kosmiczne, kolekcja kosmosowa. Takiej kolekcji jeszcze u mnie nie było, a dobrze się tutaj wam spodobała. Dużo osób do mnie pisało, że fajna kolekcja, że fajne nowe zeszyty, które jeszcze możecie mieć i wy. Dalej są na moim sklepie i czekają na was. SmileSlow Team! Patrzcie, jaki fajny zeszyt.
A ja ci coś pokażę, co ja mam. Patrz, jaką ja mam koszulkę. Pyk.
Ulala, jaka koszulka, to jest koszulka Shiby, tylko włożyłeś ją w ścianę. <laughs> W ścianę.
No, przez przypadek.
Ale to jest koszulka Shiby, która też jest oczywiście u mnie. O, ta... A, nie ma. Zabrakło. <laughs> Bo się kończą. Tak się sprzedają szybko. Dobra, ale też mam... Dobra, weźmy się, skupmy. Chodźmy teraz do domu Alka, tylko nie możemy tak wyjść, dlatego że Sonic nas może złapać. Dobra, weźmy to odkręćmy.
To jaki macie
Uważajmy,
Właśnie, jak to
pomysł
że on tu...
zrobimy?
teraz, chłopaki?
Macie jakiś pomysł?
On tu może wejść w każdej chwili. Bądźmy bardzo... O nie, tu jest! Ej, weźcie to, zasłońcie szybko, szybko ziemią zamurujcie, żeby tu nie wbiegł do nas.
Ja mam jakieś schodki, czekaj, schodki.
Okej, zablokuj czymś. No, zablokujcie.
To nie wiem, co to jest.
Dobra, ja mam, czekaj, odsuń się.
Co to jest? O dobra, okej, jest to deską, dobra, super. Trzeba uważać, ale on tam biega, on tam biega, patrzcie.
Nie będzie widział nas, to będzie 1000 IQ.
Biega, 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 biega. Dobra, musimy się dostać do domu Alka, czyli musimy pójść do twojego domu, tylko on nas, jak my wyjdziemy, to nas dopadnie.
To ja mam kolejny pomysł.
On nas dopadnie.
Weźmy, użyjemy Sebka jako przynętę.
Nie!
No chyba oszalałeś.
Nie możemy siebie poświęcać, musimy zrobić coś innego. Czekaj, może byśmy się w coś przebrali, albo może poszli.
O, w sumie mam stroje jakieś.
Ale w co?
Czekaj, no właśnie, może byśmy jakieś ubrali koszulki, ale nie, on może nas rozpoznać i wtedy pobiegnie za nami i nam coś zrobi. On jest zbyt szybki od nas, więc to byłoby bez sensu. Cel to jest dom Alka.
A gdyby tak...
Tam musimy wejść, widzowie. Zobaczymy, czy nam się uda.
Buty, bilard.
A wy kliknijcie łapeczkę w górę, pamiętajcie o łapeczce, widzowie.
Ej,
No myślcie, myślcie.
a masz dużo ręczników, Sebek, to byśmy pod ręcznikami się schowali, tak szli, tak. Tu, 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 tu.
Ręczniki?
Ręczniki, no nie, mam tylko jeden.
A nie, jeden jest ręcznik, to za mało nam nie wystarczy.
A.
W ogóle, co jest? <laughs> Sufit ci <laughs> przekap.
No bo u góry basen jest i cieknie mi, muszę to zrobić kiedyś, ale nie ma czasu, bo teraz Sonic nas goni, jest ważniejsze życie nasze.
Dobra, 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 dobra. To weźmy w takim razie...
Ale to wilgoć będziesz miał.
Myślmy, myślmy razem wspólnie, myślmy, myślmy. Myśl, myśl.
Nie, to jeśli ma ten, w kratkę koszulki, to chyba też nie.
Koszulki nie. Może, ej, czekaj! Mam pomysł, tu jest wielka szafa. Może byśmy się schowali do szafy. Ej, a jakbyśmy weszli szafy... <gasps> Ty, to jest genialny pomysł.
Co, do szafy?
A jakbyśmy weszli do szafy i ukryli się pomiędzy ubraniami, następnie z tą szafą wyszli, to wtedy by było... Ej, spróbujcie wejść, no, spróbujcie wejść.
Ej, w sumie?
Czekaj, tak o?
W sumie?
Ej, to jest genialny pomysł, żebyśmy tak zrobili. I w tej szafie się ukryjemy z ubraniami i będziemy mogli to właśnie tą szafową wyjść.
Ej, o. <laughs>
Ej, to jest dobra kryjówka. Kliknijcie łapeczkę w górę, kto nas widzi. Halo, zostaw łapkę, jak mnie widzisz. I subika, pamiętajcie też o subskrypcji. Dobra, idziemy w ten sposób, kryjemy się przed ubraniami. Dobra, uwaga.
Weź, jak to
Tylko trzeba uważać.
Teraz idziemy, razem wszyscy idziemy, idziemy do przodu, do przodu, do przodu.
zadziała. <laughs> Dawajcie, pchajcie tą szafę, pchamy.
Raz, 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 dawaj, dawaj, idziemy szafą, szafą wyjdziemy. <laughs> To będzie dobre.
Co jest
Miejmy nadzieję,
Ej, to jest 300
grane, ty?
że on nas tutaj nie zauważy w tej szafie.
IQ. W szafie, w szafie.
Jak to zadziała, to ci daję 100 złotych, nie?
A to rozwalmy. Okej, szafą, szafą, szafą pójdziemy, szafą, patrzcie, idziemy szafą, wychodzimy szafą, patrzcie. <laughs> Idziemy. I będziemy się kryli.
To żeby się ta szafa nie rozwaliła nam po drodze.
Dobra, idziemy, idziemy, bo tam stoi, patrzcie, biegnie, jaki on szybki jest. Jo, ale szybko przebiegł, dosłownie mi zniknął. O, ma z 200 prędkości.
Bo ostrożnie, Ostrożnie chodźmy, chłopaki.
Dobra, idziemy do domu Alka, szafą <laughs> skaczemy na dół. <laughs> Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Ej, a myślisz, że to nie będzie podejrzane, że szafa się rusza?
Nie wiem, czy to jest podejrzane, może nas nie zobaczy, trzymajcie kciuki.
No ja to chyba bym coś podejrzał jednak.
O nie, przebiegł obok nas, patrz, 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 przebieg.
To się nie ruszaj, nie ruszaj się!
Dobra, przebiegu, patrz, biegnie, biegnie, dobra, idziemy, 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 teraz szybko, szybko, szafa się <laughs> rusza. Idziemy, idziemy. Dobra, musimy do domu Alka, to jest tam, o, wraca, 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 wraca. Okej, stoimy w miejscu, nie ruszamy się.
Nie,
Stoimy w
Nie
to nie zadziała.
miejscu. Biegnie, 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 biegnie.
ruszajcie się, nie ruszajcie.
O. Przebiegł koło nas, przebiegł koło nas dosłownie.
Weź, ja się stresuję już cały, ty.
Czekaj. Patrzy się, patrzy się. O.
O, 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 o.
Patrzy się z boku. Ej, tutaj jest dosłownie, czekaj, on jest pod moją kamerką. Patrzcie, on teraz stanął i się patrzy na tą, bo jest dosłownie pode mną. I on teraz patrzy się.
Nie oddychajcie zbyt głęboko.
Ej, on teraz idzie. Pa, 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 pa.
Cicho, cicho.
On patrzy na nas, patrzy na nas.
Szeptajcie, szeptajcie.
Cicho, cicho teraz. Jakie on ma zęby!
Nic nie gadajcie.
Jakie on ma zęby! Ej, on ma poczwórne zęby, tragedia. Jakie łapy, dobra, podchodzi, ale czekaj, czekaj. On jest, poszedł dalej, dobra!
Poszedł dalej, jest, udało
Jest, szybko idziemy, idziemy,
Dobra, udało
się.
idziemy, idziemy, go, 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 go!
się, dawaj szybko do mego domu, do mego domu.
Szybko, szybko, biegniemy, biegniemy szafą! Nie zobaczył nas, on pomyślał, że to jest szafa normalnie z ubraniami. No, szybko do domu Alka, do domu Alka, do domu Alka, wchodzimy! O nie, nie da
No, dawaj,
Elegancko.
rady, nie da rady z szafą!
przepchaj się jakoś.
Ty tylko czekaj, weź się tak nie pchaj, nie rozpychaj się, Alek.
Szafa jest za duża, szafa jest za duża.
Bokiem, bokiem.
Ej, stawimy tu szafę i wychodzimy. I szybko wychodzimy z tej szafy, wychodzimy, wychodzimy. Ej, to było 300 IQ, dawajcie, dawajcie.
Dobra, czekajcie, teraz ja wychodzę.
Sebek teraz
Siup.
Ty, posuń się, no co ty się
wychodzi, dawaj, dawaj, dawaj.
Okej.
przepychasz?
I Alek, Alek, dawaj.
Czekaj, bo nic nie widzę, tych ubrań jest tyle.
Okej, jest elegancko, wyszliśmy, jesteśmy, udało się nam, udało nam się, jest, jest, jest.
O. Uhu,
Piąteczka, piątunia!
Dobra, dobra, udało się, udało się, nas nie zobaczył, dobra, ale czy on tam dalej biega?
świętujemy, pyk, pyk.
Czekajcie, tak, biegnie, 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 dobra, chowajcie się, chowajcie się, chowajcie, chowajcie.
Dobra, chowamy się, chowamy
Okej.
Gdzie masz te rzeczy, gdzie masz niewidzialność, gdzie masz miksturki, gdzie masz miksturki?
się. Czekaj, czekaj, to nie w tej.
Gdzie było? Tutaj? Tutaj one są?
O, tutaj, tu mam, tu, no.
Jo, są! Ile tu masz rzeczy, jo! Ej, po co ty ci tyle rzeczy, jo?
Ej, po co ci tyle rzeczy?
Dobra, dobra, nie pytaj. Czym nie wiesz, to lepiej śpisz.
Dobra, to bierzemy. Okej, po dwie miksturki dla każdego, po dwie. Ja biorę
Ta.
Dobra, biorę dwie.
dwie. Okej, mamy miksturki niewidzialności.
Ja też dwie.
W ten sposób Sonic nas nie zobaczy. Okej, dobra, będziemy mieć.
I chłopaki, jeszcze trzymajcie tu lemoniadę, macie tutaj po jednej.
Dobra, i teraz... O, masz lemoniadę jeszcze jakąś? Ej, a co nam może nam
Dawaj mi się pić chce.
A, to trzymaj.
dać?
No, będzie szybszy.
Lemoniada sport? Ej, co jest? Lemoniada sport, patrzcie.
Bo to jest sportowa taka.
Uuu, ej, to może będziemy szybciej biegać. Okej, wypijemy teraz.
Pijemy piciu?
Nie lemoniada sport, wypiję. Oj, szybciej biegam!
To ja też piję.
Ej, to przyspiesza, ale jazda. I teraz miksturka niewidzialności, piję, piję, nie, miksturka niewidzialności.
No i
Bum, zniknąłem, jestem niewidzialny!
ja też.
Yo, Alek też!
O.
Dobra, patrzcie. Nasze skiny są przezroczyste, czyli takie niewidzialne. Elegancko, dobra.
To co, idziemy teraz kamerki rozstawiać i będziemy go widzieli na każdym kroku.
Tak, tak, teraz razem wspólnie rozstawiamy kamerki i będziemy go podglądali, ale to jest super. Dobra, teraz spróbujmy teraz wyjść przez to. Czekajcie, a może tyłem. Tyłem, bo tu jest szafa. Dobra, idziemy, albo garażem.
Właśnie, szafy nie odsuniem.
O, garażem można wyjść.
Dawajcie przez garaż.
Dobra, okej, idziemy, idziemy, idziemy na niewidzialności. Patrzcie, patrzcie, wychodzimy, wychodzimy. O, zobaczył, że się garaż. Czekaj, nie, przebiegałem, myślałem, że zobaczył. Okej, wraca, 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 powoli, powoli. Dobra, dobra, uważajcie. Nie widzi, nie widzi, nie widzi, nie widzi.
Ja Zamknąłem, żeby się nie skapnął.
Stoi i się patrzy. Ha, on nas nie widzi, patrzcie, koło niego skacze.
Rozgląda się.
Ha, nie widzi nas, nie widzi nas.
Tylko go nie dotykaj, nie dotykaj go tylko.
Nie widzi nas, nie widzi nas. Ej, super, 300 IQ, nie widzi nas. Dobra, w ten sposób możemy...
Znowu kolejny sukces. Chwila
Rozstawmy kamery.
Ej, Smile Slow.
nieuwagi, kolejny sukces.
Rozstawmy kamery, bo niewidzialność nam się może skończyć za 8 minut i musimy wrócić do piwnicy.
No właśnie, spieszmy się.
Okej, jedną kamerę tu rozstawiam, jedną podłączam tutaj, drugą
Tylko
Już 7 minut
podłączam
podłącz je dobrze do monitora, żeby działały.
zostało tylko.
w domu może tutaj damy, czekaj, tutaj może dajemy kamerkę. O, z tej strony damy, boom, bo też podłączę ją. Dobra, jeszcze gdzie, z jakiej strony możemy podłączyć? Tutaj SmileSlow Team przy moim sklepie.
Może u mnie w domu.
Tu jest mój sklep SmileSlow Team.
Daj wszędzie najlepiej.
Wpadajcie na mój sklep, widzowie. Tutaj jeszcze podłączymy kamerkę. Pum, okej, podłączyłem. Jeszcze może... Ej, na wieżę tam z góry byśmy dali. Podłączmy też...
Oj, byśmy wszystko widzieli, tylko daleko będzie.
U Patty! Ej, u Patty w domu jeszcze podłączmy. W domu u Patty. Dobra, biegniemy teraz.
I przed domem Sebka bym jeszcze dał.
I przed domem Sebka jeszcze w środku w domu też trzeba. Patrz, jak on szybko biegnie.
Biegł, biegł tu koło nas.
Dobra, dawajcie, dawajcie, rozstawimy kamerki. Będziemy na tych kamerkach patrzyli, co on robi.
O, on szybki.
Nadajmy teraz tutaj jedną, obok Patty, dobra, bum, podłączam ją.
Daj tu przy wejściu.
Okej, dałem, już jest tutaj z boku. I damy teraz w środku, damy teraz w środku.
A, dobra.
Dziewczyn nie ma, bo je zostawiliśmy w poprzednim filmie, a zobaczcie gdzie. My tam zostawiliśmy dziewczyny, czy nasze Patty oraz Liwię. Nadajmy teraz tutaj kamerę jedną, o, damy, pum, i jeszcze jedną u góry. W razie W, jakby ten Sonic wszedł nam na chaty, to będziemy mieli też podgląd ze środka.
Będziesz wszystko widzieć.
Tak, będziemy wszystko widzieć oczywiście. Tutaj ma swój komputer, jak Patty ma ładne stanowisko, nie? Ocencie w komentarzu, ma ładne Patty stanowisko czy nie? Piszcie komentarze, jestem ciekawy, jak ją ocenicie, ale to ma takie serduszka ładne. Ulala. Dajmy teraz tutaj tą kamerkę, czekaj, z tej strony podłączymy ją. Okej, bum. I mamy już ile kamer? 5 kamer podłączonych, patrzcie, patrzymy i jest, kamery działają. Okej, możemy widzieć, podglądać. Da, jeszcze rozstawmy, jeszcze więcej rozstawmy kamer. Da, gdzie możemy dać?
To dawaj tu na mój dom postawimy, on tu biega często.
Okej, na twój dom, na twój dom. O, czekaj.
Ale tu tędy przejdziemy. Siup.
Okej, tutaj przejdziemy. Ziu. Okej, skaczemy na dół.
Teraz tu nie wyjdziemy, chodźmy tędy.
A na fontannę możesz dać też. To na środku Smilandii będzie.
Dobra, na fontanny. Okej, dobra, dobra, idziemy teraz tutaj jeszcze, rozstawmy kamery u Sebka. Szybko, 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 biegniemy, biegniemy, tylko uważajcie, bo
Dawaj tu na wejściu postaw, będziemy widzieć dużo.
jak on nas...
Ej, bo jeszcze 5 minut tylko mamy tej niewidzialności.
O nie, to może nam nie wystarczyć. Dobra, dajmy jeszcze...
To musimy spieszyć się, dawaj te kamery szybciej.
Tutaj, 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 tutaj jeszcze rozstawię. U Sebka, tutaj, dobra, tu kamerę podłączyłem.
Ej, bo cię zgubiłem, gdzie ty jesteś? A tu.
Gdzie jeszcze, gdzie dajemy kamerę? Gdzie jeszcze dajemy kamerę?
Na fontannę miałeś dać.
Możemy u góry dać, u góry na drugim, na pierwszym piętrze.
Okej, tutaj daję, tutaj jeszcze daję kamerę, dobra, tutaj podałem. W różnych miejscach podawałem kamery, w różnych, dosłownie różnych. Gdzie jeszcze możemy dodać?
No
Słuchaj, no
W jakim miejscu?
fontanna.
możemy koło Liwii domu.
Koło Liwii domu? Ale do Liwii? Ej, ale no tam chociaż też można. W każdym w domku.
Nie trzeba w domu, ale chociaż przed domem.
Albo tu, na tym może słupie. Albo tu, tutaj na słupie, czekaj, spróbuję na słupie dać, nie wiem, czy to zadziała.
Na tęczy
Nie działa,
Da radę, da radę.
daj. Na
nie działa, nie działa.
Nie działa?
tęczy.
Dobra, to
Ajajaj, to tutaj na dom.
Okej, koło Liwii, tutaj mieszka nasza koleżanka, też zamontujemy. Drzwi ma otwarte. A też tutaj damy z tej strony.
Ty, a obok mojego domu nic nie dałeś.
A twojego domu to nie, twój dom jest nieważny.
Twój dom to tam wiesz.
Aha, to super, no jak zawsze.
<laughs> U Alka nie daliśmy koło domu nic, bo ta Alka to nieważne. <laughs>
To dawaj to na tęczę, dawaj, chodź tutaj.
Okej, na tęczę jeszcze damy, na tęczę jeszcze damy.
Żeby wejście móc kontrolować i wyjście.
O nie, zaraz tam niewidzialność mija. Mamy mało czasu, musimy się pospieszyć i się skryć.
4 minuty, dawaj szybko.
Dawaj, kładź tu!
Teraz z powrotem uciekamy, uciekamy do środka, szybko, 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 szybko,
Dawajcie, szybko, do
Do
szybko, dobra, dobra.
piwnicy, do piwnicy.
Mamy, udało się, udało się, akcja się udała i teraz chodzimy do piwnicy.
piwnicy, do piwnicy!
Okej, akcja się dała radę. Dobra, teraz to tutaj wydajmy, pum, okej, zamykamy to, zamknijcie.
Ej, mam mleko w piwnicy stare, chce ktoś?
Dobra, i jest, udało nam się. Co? Co ty chcesz?
<laughs> Stare mleko?
Mleko mam stare.
Fu.
Mleko stare, nie chcę żadnego mleka, po co ma teraz pić mleko? Sonicowi daj. <laughs> Pij mleko, będziesz duży.
Nie zarazisz się ty, bo to tylko 2 tygodnie po terminie.
No daj mi, ja potrzebuję na siłownię chodzić, to muszę.
Dobra, chodźmy pod schody, tak jak jest straszna postać, to pod schody. I tutaj będziemy ją podglądali. Mamy kamery i teraz możemy patrzeć, co ona robi na
Dobra, to odpalaj
Dawaj,
Smilandii.
kamery.
włączamy.
Patrzymy na kamerach, patrzcie, wspólnie możemy mieć wgląd i... Czekaj, ona znikła, ej, nie widzę jej. A dobra, widzę, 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 tam biegnie, tam biegnie, tam, widzę, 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 tam jest, tam jest.
Ej, faktycznie też widzę.
Wszedł do domu Patty! Wiedziałem, że on wejdzie, teraz zmieniam teraz kamerę, czekaj, 2,
O nie.
Ciekawe, co on u niej tam szuka.
3, czekaj, 5. Wezmę to, okej, dobra, mam podgląd. <gasps> Wszedł do jej domu, wszedł, fuj, stopami na
Co on
Czego on tam chce?
stół!
robi, ej?
Fuj, stopami na stół wszedł, jakie wielkie, ohydne stopy on ma. O nie, jak on wygląda, co on robi w naszych domach? Nie no, masakra, tragedia. Patrzcie, podchodzi, podchodzi, podchodzi. O, coś tam na zupę patrzy? Ej, co on... <gasps> On zjada rzeczy! On zjada zupę! Zjadł wszystkie rzeczy, które miała tutaj, patrzcie.
To on... O nie!
Kolejną wziął! On wszystko wypija i wyrzuca.
Ej, zje jej wszystko, ona nie będzie miała co jeść.
On jest mega głodny, ten Sonic, żeby nas nie zjadł. Patrz, o i teraz wyrzucił puste. O, wypił i wyrzucił. Jesteśmy teraz w pokoju Patty, żeby tylko jej tutaj nic nie zrobił, żeby tu nie przeszedł. Tutaj Patty się maluje, robi swoje... O nie, wszedł. Nie, wszedł do pokoju jej. O, i teraz może tutaj zrobić.
O nie!
Otwiera szafę! Wchodzi do jej ubrań! O, fuj!
O nie, co teraz, ej?
On liż... Co on robi? Ej, on buzią coś robi, fuj! On obślinił całe ubrania Patty.
Obrzydliwe, fu!
Ja już bym tego nie ubrał.
On się cieszy, że... On się cieszy, że tutaj są ubrania dziewczyny? Serio? <laughs> Ej, on zębami, fu, <laughs> polizał to. Ej, no, co on robi dalej? On wchodzi w ubrania, co on lubi? Ubrania dziewczęskie? Serio? <laughs> Nie, nie wytrzymam.
Ale jak można tak robić w ogóle?
Nie no, ja nie lubię dziewczyn ubrań, przecież jestem chłopakiem, on chyba też jest chłopakiem, no właśnie. <laughs> Ej, co on?
No, w sumie chyba tak.
Ej, patrz, co on robi? On wchodzi w te ubrania, on grzebie w ubraniach dziewczyny. Co za koleś. Patrz, otworzył kolejną szafę, co on jej robi? Nie no, nas tragedia.
Czy powiemy o tym Patty?
No oczywiście, że tak, ale ona nie, ona się mega mocno wkurzy na niego. <laughs> Patrz, on tutaj wchodzi dalej, grzebie.
Tylko że ona będzie chciała wtedy garderobę całą wymienić.
On wszystko jej podotykał, wszystko. Zabrał jej jeszcze misia! Zabrał jej lalkę! Jej ulubioną!
Co?
Zabrał jej lalkę ulubioną Patty! Ale ona się zna... On Patty będzie płakać.
O nie, ona ją bardzo lubiła.
O, bardzo ją lubiła i nie ma już lalk. Tam lalka leżała, nie wiem, czy ją widzieliście wcześniej, ale on ją zabrał.
Yeah.
No i teraz jeszcze korzysta z kosmetyczki. Jeszcze, o nie, zabrał jej szczotkę!
Ja tego Patty nie będę mówił.
Zabrał szczotkę do włosów! O, dziewczyny tego...
Dlaczego ona się czesała?
Jej jedyna szczotka do włosów.
O nie, dziewczyny przecież czeszą włosy codziennie. Ona się zdenerwuje.
No właśnie, bo się zaplątają te włosy i co będzie?
No i wyszedł. Wyszedł, wyszedł, dobra, poszedł, poszedł. Okej, zmieniamy kamerkę. Idzie teraz, o, idzie teraz do domu Sebka, czyli do nas wchodzi!
No i
O nie!
To do nas idzie?
O nie, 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 wchodzi do naszego domu, gdzie my się ukrywamy.
sobie!
My jesteśmy tam, patrzymy się tam ukrywamy, a
To nie do nas, ej. A
Ej, ciszej,
on wszedł.
zamknęliście włas?
ciszej, musimy być.
Będzie bardzo cicho, dobra, opatrz, on chodzi po domu Sebka teraz.
Ej, zamknęliście włas na pewno?
Tak, jest zamknięty, widzę na kamerze.
Okej.
Zamkuj, zamkuj.
Jest zamknięty, tam jest, jest, jest. Dobra, on przechodzi, patrzcie, patrzcie, co on robi. Ty, co on grzebie? On ci grzebie po rzeczach, wziął ci coś.
No zaraz się zdenerwuję i stąd wyjdę i go wygonię stąd.
<laughs> Wziął już Sebkowi coś, ty, pa, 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 coś kolejnego, zupę ci!
A on się czuje jak u siebie w domu.
O fuj, od stopa wziął ci zupę, wziął ci.
Jak dobrze, że do mnie nie przyszedł.
Teraz to już dla Alka ta zupa będzie.
O nie, Sebek się mocniej wkurza. Dobra, i teraz co on ci jeszcze robi?
Sebek, nie denerwuj się tak.
Ja zaraz stąd wyjdę i go wygonię stąd. Czemu on mi po chacie chodzi?
Sebek, tylko nie wychodź poważnie! O nie, Sebek, to będzie zły pomysł, nie możesz się ruszać.
Sebek, serio, to nie rób tego.
Nie wychodź tego, nie, Sebek, słyszysz?
Nie, wiecie co? To już jest przesada.
Sebek, ja rozumiem
To już jest przesada.
Nie, nie idź, nie idź,
To już jest
emocje wszystkie. Nie,
nie, nie, nie idź, nie idź,
przesada, powiedziałem.
Sebek, stój!
zatrzym go, zatrzym go!
Nie, nie, Sebek!
Teraz ja się z nim doigram. A chodź tu, chodź tu,
Sebek, nie, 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 Sebek, co
Sebek, to jest
chodź tu do mnie.
on robi, co on robi?
niepoważne!
Kamery, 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 on idzie.
Ej, ty!
Pokaż te kamery.
O nie.
Wynocha stąd! Ale to już, to jest mój dom!
Nie, Sebek,
Sio mi stąd,
Sebek,
nie!
sio mi stąd! O nie!
nie!
Sebek!
Co ty robisz?
Ja chcesz się bić ze mną, chcesz się bić ze mną, nie wygrasz, nie
Poważnie, nie, Sebek, bo coś mu zrobi.
Sebek.
wygrasz, nie wygrasz tego!
O, o.
O nie, chłopaki, on mnie trzyma!
O nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. I co my teraz robimy?
O, co on robi?
Nie, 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 nie,
Jak go uratować?
Co on robi?
nie, nie!
Nie, Sebek!
Co jest? Zjadł go! O, o, do buzi go. Ale mamy problem, Sebek wybiegł.
Slow.
Dobra, musimy tu zostać, musimy tu zostać.
Ja stąd nie wychodzę. Czekaj, bierz te beczki.
Sebek padł. To będzie dalej. O nie, nie mamy Sebka, zostaliśmy we dwójkę.
Trzeba się zakryć jakoś, czekaj.
O nie, co będzie dalej, widzowie?